Urząd Dzielnicy Wawer wydał Wawerski Przewodnik Sąsiedzki. Postanowiłem pójść tropem zawartych w nim przemyśleń i refleksji.
Halo, halo.
Z tej strony Jan Wróbel, a z tamtej strony?
Dorota Głażewska, jestem koordynatorem projektu Dzień Dobry, od tego się zaczyna.
Droga pani, jak to jest z tymi sąsiadami? Publicznie mówi się o nich bardzo miło, a prywatnie nie jest tak, że sąsiadów unikamy, bo przeszkadzają.
O, ja się z tym nie zgadzam zupełnie. <laughs> Ja się z tym nie zgadzam, ponieważ ja bardzo lubię sąsiadów i bardzo sobie pomagamy i dla mnie jakby jest najcenniejsza ta sąsiedzkość najbliższa. I wbrew pozorom w Warszawie zaznałam bardzo dużo takiej sąsiedzkości bliskiej. Takiej typu właśnie zostawianie kluczy, opieka nad domem, no powierzanie swojego całego dobytku, więc ja wierzę w prawdziwego, realnego sąsiada, a nie wirtualnego.
Ile czasu zajmuje przekonanie się, że to dobry sąsiad?
Moim zdaniem 3 pierwsze minuty. Powiem szczerze, że jakoś nie wiem, czy to moja intuicja, czy rzeczywiście trafiałam na dobrych sąsiadów, bo się budowaliśmy razem i jak tylko się zobaczyliśmy, to od razu była dobra chemia między nami i z reguły tak jest, że się wybiera takiego sąsiada, no to też prawda. Ale tak, zaufaliśmy sobie od początku i to jest wieloletnia przyjaźń sąsiedzka.
Sąsiad cool? No, nie jest to może bardzo po polsku, ale jestem pewien, że da sobie pani radę.
Cool? No, nie wiem, czy cool, ale jest godny zaufania. O, może tak.
A jak to ocenić? Cool ten sąsiad, czy nie cool ten sąsiad?
<laughs> Jak to ocenić? By samemu być pozytywnym w stosunku do sąsiada i wtedy się okaże, jak on zareaguje, tak? Czy jest też pozytywnie nastawiony do nas, czy jest raczej roszczeniowy, czy będzie zagarniał wszystko do siebie, czy jest w stanie się podzielić swoją przestrzenią z nami. Takie mam wrażenie.
Ma pani jakieś doświadczenie wspólnego działania?
Z takich ostatnich wspólne, bardzo proste i przyziemne, poprawiające jakby komfort życia, naprawianie drogi wewnętrznej, międzyosiedlowej, naszej wspólnej. W czynie społecznym, z toczkami, grabkami, łopatami, tak. Sami grabiliśmy, robiliśmy porządki.
Zrzucaliśmy się na materiał i daliśmy radę. To właśnie tak, ale to też mam właśnie takie doświadczenia z sąsiadem, że na zmianę odśnieżamy sobie podjazd i nie ma problemu, nie ma roszczeń, że każdy każdemu schowa śmietnik, jak przyjedzie śmieciarka i zostaje na środku ulicy i każdy tylko podziękuje, a nie zostawi, bo to nie mój. Dla mnie dlatego cały sens tej kampanii opiera się na tym, że musimy zacząć od tego dzień dobry, od tego się zaczyna i tak naprawdę to jest najważniejsze w relacjach sąsiedzkich. Jak dobrze zaczniemy, to będzie nam się dobrze wspólnie żyło w wspólnej przestrzeni. Takie jest moje zdanie.
Pozostaje mi już tylko bardzo pani podziękować.
Dziękuję, pozdrawiam.
Pchnięty w dobrą stronę przez panią koordynator, sięgam głową gwiazd. Chyba najjaśniej świeci.
Witam wszystkich, nazywam się Kayah. Czasami sobie śpiewam, czasami tańczę, czasami haftuję, ale generalnie znana jestem z piosenek. I z tego, że mieszkam w Wawrze.
Droga pani, nie jest tak, że człowiek, zwłaszcza bardzo zajęty, to jak już wróci do domu, to nie myśli o sąsiadach, tylko o tym, żeby mieć spokój i to święty, jak to mawiają ludzie aspirujący do miana wykształconych, my home, my castle.
Nie, no oczywiście, że są takie momenty, kiedy człowiek się czuje zmęczony na tyle, że w ogóle nie ma ochoty, a nawet nie z sąsiadami, ale nawet z domownikami po prostu się kontaktować, tylko po prostu chce się zamknąć w sobie, zostać sam na sam z własnymi myślami. No, ale ja sobie doskonale zdaję sprawę z tego, że jednak to sąsiedztwo jest bardzo ważną kwestią.
Jak odróżnić fajnego sąsiada od sąsiada niefajnego?
Sąsiedzi fajni, no to można fajnie egzystować i naprawdę czuć się taką małą cząstką większej społeczności, a każdy chyba z nas wie, że jak są niefajni, to mogą nam zatruć życie, naprawdę.
Jaką sąsiadką jest Kayah?
Bardzo ugodową, bardzo serdeczną, życzliwą i przyjacielską. Mam dużo bardzo fajnych sąsiadów, z którymi się od wielu, wielu lat praktycznie, od samego początku, kiedy zaczęłam mieszkać jakieś 19 lat temu, zaprzyjaźniłam i to odwiedzamy się, przeżywamy nasze wzloty i upadki wspólnie.
Dzień bez quizu to dzień stracony. Zostajesz sąsiadem i...
Zostajesz sąsiadem i przychodzisz się przywitać, przedstawić, bo o wiele łatwiej się nawet dba o wspólną przestrzeń. I zostajesz sąsiadem i szanujesz swoich sąsiadów, szanujesz zasady, szanujesz wspólną przestrzeń. Jeżeli masz psa, to wprowadzasz go na smyczy, bo na przykład twój sąsiad ma psa, który jest agresywny albo jest bojaźliwy. Zostajesz sąsiadem i w momencie, kiedy masz zamiar mieć gości i głośną imprezę, informujesz o tym wszystkich. To jest taki zwykły szacunek. Zostajesz sąsiadem i nie stawiasz sobie na przykład warsztaciku, bo twoją pasją jest piłowanie desek i przez całe wakacje mam odgłos piłowania desek, niestety. Więc to nie są dla mnie eleganckie zachowania sąsiedzkie.
Sądzi pani, że we Wawrze jest jakaś szczególna atmosfera, taka szczególna atmosfera prosąsiedzka?
Prawdę mówiąc, ja nie wiem jak jest gdzie indziej. Trudno mi porównywać, ponieważ ja przeprowadziłam się do domu z ogrodem jednak z bloku, z centrum Warszawy. Nie wiem, jak to jest w innych dzielnicach. Wiem tylko tyle, że dzięki moim spacerom z psem poznałam bardzo dużo ludzi, których bym wcześniej nie poznała. Jednak ci właściciele psów to jest jakby taka osobna rodzina. I myślę, że naprawdę to są bardzo fajni ludzie. Nie mogę narzekać i ja nie wiem, jakby Wawer na przykład mógł wpływać pozytywnie na sąsiadów. Niech mi może pan powie.
Może powie nam to wawerski przewodnik sąsiedzki.
No, fajna inicjatywa. Myślę, że bardzo by się przydało w ogóle ożywić nasze kontakty, chociaż brzmi to w tej chwili dosyć abstrakcyjnie w momencie, kiedy się jednak izoluje ludzi i tak właściwie każdy jest sam sobie i nie możemy się spotykać i tak dalej, i tak dalej. Także ja od samego właściwie wprowadzenia stanu pandemii ten kontakt z przyrodą dzięki psu mam. I to pewnie też pomogło mi trochę przetrwać te ciężkie chwile.
No myślę, że się wszyscy zgodzimy z tym, że pies, dobre maniery i dobrzy sąsiedzi po prostu poprawiają nam humor, już nie mówiąc o innych zaletach. Łatwo zgadnąć, że wypowie się teraz.
Tadeusz Drozda, mieszkaniec Wawra od 1976 roku. Mieszkam w Wawrze i nie zamierzam zmienić tego miejsca na żadne inne na świecie.
Może uda mi się wywołać pana refleksję takim pseudo-cytatem. Sąsiad to nie znaczy zawsze to samo.
Nie, no, nie jest to aż tak precyzyjne, albowiem pojęcie sąsiad to jest taki, którym mieszka po drugiej stronie płotu, ewentualnie w przypadku Wawra, bo sąsiad w bloku to jest taki, co mieszka przez ścianę. U mnie przez ścianę są drzewa, więc z okolicznych mieszkańców w odległości powiedzmy 50-100 metrów to tak się zakolegowałem właściwie z jednym, który po prostu z zawodu był stolarzem, bo to świętej pamięci pan Szczepan, teraz z jego synem Andrzejem. No więc oczywiście człowiek, który znał wszystkich na terenie Radości, no mówimy Wawer, ale ja mieszkam w osiedlu Radość i fantastyczny facet. A niestety błąd jest taki, że pozostałych sąsiadów praktycznie nie znam. No tak, znaczy to jest pewno błąd po obu stronach. Oni prawdopodobnie mnie znają z przyczyn obiektywnych i może jakoś tak się po prostu krępują czy coś, a ja tak, żeby wchodzić do kogoś do domu, mówić, dzień dobry, jestem Drozda, może pan by się chciał ze mną zakolegować? Raz kiedyś było tak, że były jakieś wybory i szedłem do szkoły, bo w szkole się głosuje, i wpadłem na pomysł, żeby wejść do wszystkich po kolei domów, od domu mojego do szkoły. No i oczywiście, bo wszyscy, oj, oj, pan Tadek i tak dalej. No oczywiście jakoś to się trochę wiązało ze spożyciem. Zakolegowałem się z tymi sąsiadami i to było właśnie ostatnie spotkanie takie bliskie. Mam jeszcze takiego sąsiada, który stał się sąsiadem nie tak dawno, bo parę lat temu zjechał do Radości, tu zabudował, ale znałem go z innych układów. Ale mam takich sąsiadów, którzy mieszkają trochę dalej i których bardzo lubię i szanuję, i takich trochę ludzi jest z okolic Wawra i no i nie tylko. Kiedyś moim, no, nie tak znowu bliskim, ale jednak sąsiadem był Janusz Rewiński, który w moich programach Dyżurny Satyryk Kraju grał bardzo wyszukaną rolę, czyli sąsiada. I wpadał, żeby pogadać przez płot. I to był taki symbol, że sąsiedzi niby się znają, ale się nie odwiedzają, tylko gadają przez płot. I myśmy gadali przez płot przez ponad 100 programów. Wszyscy, którzy są ciekawi tych naszych rozmów, Proszę, żeby się połączyli z YouTube'em, pisali dyżurny satyryk kraju i tam wszystkie rozmowy Drozdy i Lewińskiego są.
Nie obawia się pan, że dzisiaj coraz częściej sąsiadem jest ktoś, kogo mamy w telewizji, a nie po drugiej stronie ogrodzenia?
Może tak. Ja na przykład w przeciwieństwie do tych, o których pan mówi, telewizji nie oglądam, w sensie takiej telewizji wysyłanej przez kogoś. Jeżeli to wiadomości oglądam, jest to raczej informacja. A jeżeli chodzi o telewizję, to raczej oglądam transmisje sportowe.
Uwaga, pytanie nieoczekiwane. Wawer to dobre miejsce na wakacje?
Można. Ja 40 lat już tam ponad jestem na wakacjach i już wcześniej powiedziałem, że ja bym radości nie zamienił na żadne inne miejsce, bo to jest blisko centrum, piękne lasy. Ja mieszkam w lesie, wiewiórki nie wchodzą do domu, znaczy no nie do końca, ale na parapet przychodzą, bo moja małżonka troszczy się o zwierzęta i ptaki, które mieszkają u nas w okolicy i dlatego nam się tu podoba bardzo. I stąd ja w ogóle traktuję całe 365 dni w roku jako na wczasach, więc mieszkanie w Wawrze to jest takie wczasy przedłużone.
Uwaga, pytanie trudne. Miał pan jakieś kontrowersyjne doświadczenia ze sąsiadami?
Wawer charakteryzują werandy, że się gości przyjmuje na werandzie, oczywiście nie w grudniu. I na tej werandzie siedzieliśmy, myśmy gaworzyli. No to sąsiad, który obok był, następnego dnia troszeczkę wyraził się nieprzychylnie. No to postawiłem drewniany płot między nim a sobą i już on nic nie widzi. Ale teraz już się witamy, mówimy sobie dzień dobry, więc to był taki odruch z jednej i z drugiej strony, odruch poczucia wolności, które mieliśmy 30 lat temu, ale dzisiaj to takimi duperelami nikt sobie głowy nie zawraca. No obecnie nasza radość to się zmieniła zupełnie w jakieś takie centrum. Jak panu powiem, że w Radości jest 5 restauracji japońskich, włoskie, te centra handlowe takie, a ludzi się prawie nie zmieniło od czasu, jak ja zamieszkałem. To też ludzie się zjeżdżają, bo to centrum gastronomiczno-handlowe. Oczywiście dzisiaj to wszystko jest pozamykane. Nie tak całkiem, ale no wiadomo, jak jest. Natomiast no, to się, radość się zmieniła zupełnie. I wielu moich znajomych z centrum miasta przyjeżdża tu na zakupy, bo i łatwo zaparkować. I tak naprawdę wszystko można kupić, bo są wszelkiego rodzaju sklepy, jakie sobie można tylko wymyślić. A w centrum człowiek tu postawi auto, a potem chce pójść pół kilometra, to już nie bardzo ma gdzie, więc wygodniej jest wsiąść w samochód, przyjechać do Radości.
Po tej porcji gwiezdnego blasku wszyscy chyba jesteśmy gotowi na porcję filozofii. Zapewni nam ją.
Dobry wieczór, czy też dzień dobry, no zależnie od okoliczności. Nazywam się Grzegorz Chlasta. Jestem dziennikarzem, pracuję w Radiu dla Ciebie. Wcześniej pracowałem w kilku innych rozgłośniach radiowych. Skończyłem polonistykę na Uniwersytecie w Poznaniu. Urodziłem się w Gnieźnie, w Wielkopolsce.
Nie kusi nas rodzaj ludzki, odgradzanie się od ludzi w XXI wieku.
Jest takie mongolskie przysłowie: ryba istnieje dzięki wodzie, człowiek dzięki człowiekowi. No i teraz, że tak bez ludzi się nie da, tak jak nie da się w przypadku ryb bez wody, ale to wcale nie znaczy, że w tej wodzie wyłącznie mamy do czynienia z sytuacją sielankową, wręcz przeciwnie. Pojawiają się tam <laughs> różne przygody, te dobre i te złe. No ale to jest nasz żywioł. Nie da się żyć bez sąsiadów. Takie najbardziej poruszająca wiadomość jakaś sprzed paru miesięcy to była taka, że w Wielkiej Brytanii jest plan powołania Ministerstwa do Spraw Samotności. Tam jakieś 15% ludzi boryka się z brakiem kontaktu z drugim człowiekiem. Paradoksalnie w sytuacji, kiedy te różne internetowe możliwości są właściwie nieograniczone na pierwszy rzut oka, jeśli chodzi o kontakt z drugim człowiekiem, ale być może właśnie chodzi o to, że gorzej nam jest już w realu z tym sąsiadem. A sąsiad jest ważny, może pomóc, coś pożyczyć, ale nawet to, że się uśmiechniemy do niego, powiemy mu dzień dobry, to już jakby jest taka sytuacja, która trochę poprawia humor. Natomiast czy zawsze jest miło? No nie, nie. Ale takie przekonanie, że zawsze w Polsce u nas ten sąsiad jest najgorszy i my go zawsze tylko właśnie przeklinamy i życzymy mu, żeby mu wszystko w domu szczezło, ja uważam, że to nieprawda. To tak nie jest.
Zdobywamy góry i laury, a jak zdobyć dobrych sąsiadów?
No to jest takie, jak się tak dramatycznie próbuje nawiązać jakąś relację, to może się skończyć jak w tej rosyjskiej anegdocie. Tam było tak, że zbłądził chłop w lesie, idzie i krzyczy: ratunku, pomocy, hop, hop. No i nagle czuje, że ktoś go klepie po ramieniu, odwraca się i widzi niedźwiedzia. Niedźwiedź wylazł z barłogu. Dlaczego spać nie dajesz? Pyta. Bo zbłądziłem. A czego krzyczysz? Bo może ktoś usłyszy. No właśnie ja usłyszałem. Lżej ci się zrobiło?
<laughs> Więc tak na siłę to czasem <laughs> może wyjść, jak w tej opowieści.
Trudny sąsiad, ma pan jakieś doświadczenia?
No miałem takiego sąsiada, który spędził wiele czasu w Bieszczadach, ganiając tam wzdłuż i wszerz po tych Bieszczadach w czasach, kiedy nie było jasne do końca, w jaką stronę ten ustrój Polski się przechyli. Wielu ludzi rozerwały granaty jego znajomych, poginęło. On właściwie miał połowę płuca, tak wyglądał groźnie. I wszyscy ludzie też ze względu na tę jego przeszłość podchodzili do niego z takim dystansem. Natomiast zdarzyło nam się tam raz czy drugi porozmawiać. To jakaś bieda zawsze przychodzi z pomocą. Coś trzeba przenieść, wynieść. No nie da się samemu zrobić. To jest z jednej strony takie właśnie trudne, a z drugiej strony to właśnie sprawia, że ludzie muszą ze sobą zacząć rozmawiać. I potem przegadaliśmy kilka nocy, on mi opowiadał różne niesamowite historie. Właściwie sam nie do końca to wszystko potrafił wyjaśnić, ale jakoś się zbliżyliśmy. No i wkrótce potem odszedł. Takie mam wrażenie, że byłem taką ostatnią osobą, której on wiele takich trudnych rzeczy ze swojego życia opowiedział.
Ja też chcę trochę pofilozofować. Tak się czasem mówi, że tyle wiemy o sobie, ile zobaczymy u innych ludzi.
Zawsze się trochę przeglądamy w drugim człowieku. No nie da się inaczej. Tak jesteśmy stworzeni. Takie czytałem u profesora, lekarza, że pierwszy obraz siebie, kiedy człowiek uświadamia się, że jest osobno, to jest w oku matki, kiedy jest takim małym brzdącem, berbeciem, jeszcze tam macha rączkami, patrzy i widzi w tej oku matki, jeśli się spotykają po porodzie, siebie. Nagle sobie uświadamia mniej czy bardziej, że jest jakimś osobnym bytem. Więc my się przeglądamy w drugich ludziach. No i w zależności od tego, jak nam się wcześniej życie ułożyło, jaką mamy wrażliwość, to bardziej albo mniej wpływa ta reakcja zwrotna od drugiego człowieka na nas. Ale pamiętamy taki film współczesnego Piętaszka, który gdzieś wylądował na morzu, bo usiłuje niczym Robinson Crusoe opuścić tę wyspę, na której już nie może znieść samotności. No i żeby nie oszaleć, to z arbuza, zdaje się, na tej tratwie buduje sobie takiego towarzysza podróży.
<laughs> No to coś mówi o nas. I być może <laughs> nawet właśnie najgorszy sąsiad to <laughs> jest w świetle doświadczeń tego współczesnego Robinsona Crusoe, szpiega zresztą, bo autor tej książki był szpiegiem, więc też znał tę ciemną stronę ludzkiej natury, to ten najgorszy nawet sąsiad jest jakimś błogosławieństwem w ostateczności.
Bardzo optymistycznie zakończyliśmy tę miłą rozmowę. Było nawet trochę o arbuzach, <laughs> czego szczerze mówiąc nie spodziewałem się, bo nie jest to taka znana w całym świecie wizytówka Wawra, ale może ja się po prostu nie znam i może najzwyczajniej w świecie jest czas na to, aby oddać głos samej górze, no a przynajmniej samej górze dzielnicy Wawer.
Norbert Szczepański, burmistrz dzielnicy Wawer.
Panie burmistrzu, ładnie się mówi o sąsiedztwie, a jeszcze ładniej o sąsiadach, ale nie jest tak, że sąsiadami są raczej ludzie, którzy mieszkają koło siebie przypadkiem.
No nie ma co ukrywać, sąsiadów sobie nie wybieramy, a tak naprawdę często jesteśmy związani na pół życia, jak i na całe życie, więc nie mamy wyboru, czy sobie radzić, czy sobie nie radzić. Nieraz to jest kwestia tego, żeby wziąć i znaleźć formułę na to, żeby się spotkać i przełamać te pierwsze bariery, a później już trzeba żyć ze sobą.
Pytanie podpuchowe. A może lepsi są tacy bierni, cichutcy obywatele, łatwi w zarządzaniu?
Chyba kluczowe nasze obecnie zadanie w samorządzie, żebyśmy zaczęli, a bardziej budowali, wspierali te wspólnoty sąsiedzkie, te najniżej. Zresztą u nas w dzielnicy niedawno robiliśmy badanie. Zawsze nam się wydawało, że jesteśmy dzielnicą, która jest bardzo aktywna właśnie społecznie, budżet obywatelski, inicjatywy jakiegoś tego rodzaju współtworzenia, a z badań nam wyszło, że niekoniecznie, że mamy garstkę ludzi, która rzeczywiście jest bardzo aktywna, a większość naszych mieszkańców wcale tej aktywności nie przejawia. Stąd też teraz mocno dużo działań podejmujemy takich, żeby właśnie budować tą wspólnotę sąsiedzką, bo tak naprawdę te relacje sąsiedzkie to moim zdaniem jest prawdziwa miara samorządu. Im bardziej potrafimy być międzysąsiedzko aktywni, tym bardziej jesteśmy aktywni i szerzej bierzemy odpowiedzialność za samorząd. Jak potrafię na ulicy się zorganizować i reagować na różne rzeczy, to tak samo będę potrafił dalej brać odpowiedzialność. To chyba kiedyś tak podchodziliśmy do tematu. Teraz jakby nie patrzył ten trend, który jest współtworzenia miasta, trend, który nie wynika tylko moim zdaniem z mody, ale z realnej potrzeby. Tak jak w biznesie współtworzymy, firmy szukają tego współtworzenia produktów, bo one są lepiej dopasowane, a na dodatek jak są współtworzone, to już mamy zaangażowanych ludzi. Tak samo w samorządzie. Lepsze działania podejmujemy, a na sam koniec, patrząc też z perspektywy tych celów władzy, że tak to powiem, To później mieszkańcy zadowoleni, no to i my zadowoleni z tego wszystkiego. Dla mnie w ogóle myśl o samorządzie to jest myśl, jeśli faktycznie mamy realizować dobro wspólne, a ja na przykład po to przyszedłem i po to działam od lat w samorządzie, no to wtedy my jesteśmy w ciągłym dialogu. Czyli tutaj jeżeli mówimy o tym aktywnym mieszkańcu naszym, no to potrzebujemy jego, żeby być w tym dialogu. I dopiero ten dialog sprawia, że my zaczynamy tworzyć odpowiednie produkty, bez względu na to, czy to jest inwestycja, czy to jest jakiś projekt sąsiedzki, społeczny, oświatowy, no to to wszystko powinno być współtworzone. Taką ja przynajmniej ideę gdzieś w tym mam. I miarą tego albo początkiem tego wszystkiego to są te inicjatywy sąsiedzkie, to są te działania, które sprawiają, że razem w najbliższym otoczeniu podejmujemy jakąś aktywność. I to w tym chcemy mieszkańców naszych wspierać, pomagać. Zresztą cała Warszawa w taką stronę idzie, tej lokalności i wspierania tej sąsiedzkości tak zwanej.
Kiedyś było lepiej? Kiedyś będzie lepiej?
Ten czas COVID-u, który wydaje się, że znowuż nas otworzył na drugą osobę, bo potrzebowaliśmy tej pomocy w czasie samoizolacji czy kwarantanny i nieraz byliśmy zdani na siebie. A z drugiej strony świadomość tego uaktywniła drugą część społeczeństwa. U nas w Wawrze była taka akcja właśnie, w ramach którego promowaliśmy to wspieranie i zapytanie po prostu sąsiada, czy nie trzeba pomóc, czy sąsiadki, czy nie trzeba pomóc. I w tą akcję się wiele osób włączyło samych z siebie. Więc ja mam nadzieję, że to nam się przełoży na dalsze działanie i za te 15 lat będziemy świadomym społeczeństwem, które się nie krępuje zrobić pokazu filmu na bloku, usiąść z sąsiadami, obejrzeć mecz, wyświetlając na przykład ekran na bloku, czy spotkać się na wyprzedaży garażowej i znać siebie nawzajem. Więc mocno liczę na takie inicjatywy i w taką stronę będziemy szli. A wtedy mówimy tak naprawdę o społeczeństwie obywatelskim, które ostatecznie bierze świadomie odpowiedzialność nie tylko już za swoją ulicę, za swoje osiedle, ale na sam koniec za samorząd czy za Polskę.
Czy będzie za 15 lat lepiej, to mam nadzieję wszyscy za 15 lat zobaczymy. Być może lepiej będzie. I nawet cegiełką w murze dobroci okaże się Wawerski Przewodnik Sąsiedzki. Zachęcam Państwa do lektury i dziękuję za uwagę. Jan Wróbel.